W dzisiejszym odcinku Pogromców Mitów Brawl Stars Extra sprawdzimy sobie, słuchajcie, jeden dodatkowy, bonusowy, bardzo ciekawy i mega ważny mit. Ten mit będzie związany z wojnami klubów, o których ostatnio zrobiło się całkiem głośno. W dzisiejszym odcinku powiem wam, co na tę chwilę wiadomo, o co dokładnie chodzi i, moi drodzy, pokażę wam dwie bardzo ciekawe propozycje graczy, jak takie wojny klubów mogłyby wyglądać. Zanim jednak do tego przejdziemy, to mam dla was szybki prezent. Dzisiaj, gdy to nagrywam, w sklepie Brawl Stars jest oferta na tysiąc dwadzieścia monet oraz trzydzieści gemów za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Oferta kończy się jutro rano, ale stwierdziłem, że zrobię dla was szybki konkurs, w którym do wygrania będzie karta Google Playa albo App Store'a o wartości dwudziestu złotych, za którą będziecie mogli kupić sobie tę oto ofertę i jeszcze na coś wam zostanie. Żeby mieć szansę na wygraną, po pierwsze i najważniejsze, musicie napisać w komentarzu, czy macie już wpisany kod Sitr0x w sklepie Brawl Stars. Jeśli go nie macie albo nie jesteście pewni, czy po prostu wam nie wygasł, bo co siedem dni, przypominam, kodzik ze sklepu znika, to wejdźcie do sklepu Brawl Stars, przesuńcie maksymalnie w prawo aż za pakiet monet, tutaj naciśnijcie wpisz kod i wpiszcie mój kod twórcy, czyli Sitr0x pisane przez X. Was to nic nie kosztuje, nic na tym tracicie, a mi to mega pomaga. I moi drodzy, jak widzicie, jutro w Brawl Stars pojawi się nowy skin do Sandy o nazwie Łasuch Sandy. Skin bardzo fajny i jeśli planujecie go kupić, to będę wam mega wdzięczny, jeśli przed zakupem właśnie wpiszecie ten kodzik. Poza tym, żeby mieć szansę na wygraną, wystarczy, że zostawicie jeszcze tylko łapkę w górę pod tym filmem, no i sprawdzicie, jaki kolor ma u was przycisk subskrybuj. Jeśli ten przycisk jest u was czerwony, to koniecznie w niego kliknijcie, zasubskrybujcie mój kanał i zróbcie tak, żeby był szary, bo lecimy, moi drodzy, po pięćset dziewięć tysięcy subów. Konkurs kończy się dzisiaj o dwudziestej pierwszej i zwycięzcę ogłoszę od razu w opisie pod tym filmem, więc czasu nie ma dużo, bierzcie udział, a póki co, słuchajcie, przechodzimy do dzisiejszego mitu. Frank z Supercella, czyli szef Brawl Stars, zasugerował na swoim Twitterze, że do Brawl Stars w końcu zostaną dodane wojny klubów. Okej, moi drodzy, to jest mit, którym zajmiemy się w dzisiejszym odcinku Pogromców Mitów Brawl Stars Extra i faktycznie, słuchajcie, o wojnach klubów ostatnio zrobiło się głośno. Wszedłem na Twittera Franka z Supercella, który jest game leadem, czyli takim, powiedzmy, kierownikiem Brawl Stars, czyli no osobą, która jest jakby w hierarchii Brawl Stars bardzo wysoko postawiona i faktycznie, słuchajcie, siedemnastego września dodał on, jak widzicie, taki oto post. Post niestety jest w języku angielskim, ale żebyście wszystko dobrze zrozumieli, to przetłumaczę wam go teraz na polski. Jak widzicie, Frank Supercella napisał, że obecnie przyglądamy się różnym aspektom tego, co wielu z was nazwałoby wojnami klubowymi. Napisał w nawiasie, że to wciąż rozważania i to jest, moi drodzy, bardzo ważne, że póki co jeszcze żadnego oficjalnego jakby, nie wiem, potwierdzenia, że wojny będą, nie ma, aczkolwiek pisze tutaj dalej bardzo ciekawe rzeczy. Tutaj co prawda napisał, że jest ciekaw, co ogólnie myślą ludzie o dokładnym dobieraniu graczy między klubami, ale pod tym postem dodał jeszcze jeden ważny komentarz. Za chwilę do tego komentarza przejdziemy, ale jak widzicie, skoro Frank Supercella pisze na Twitterze o wojnach klubowych, to być może, słuchajcie, już powoli zaczynają się zastanawiać, jak te wojny klubowe powinny wyglądać i być może, słuchajcie, wkrótce coś takiego zobaczymy w grze. W komentarzu pod tym postem Frank, jak widzicie, e, napisał taką swoją propozycję. Napisał, załóżmy dwanaście różnych rang dla klubów, czyli tak jakby, no mielibyśmy w Brawl Stars dwanaście rang klubowych. Załóżmy dalej, że rangi zmieniałyby się powoli, czyli tak jak tutaj Frank napisał, może jakiś raz na tydzień. Długość meczu to byłoby od sześciu do piętnastu minut i, moi drodzy, ważne byłoby zrozumienie, że jakby dokładniejsze dobieranie e, graczy wymagałoby dłuższego czasu w kolejce. Zapytał też, co byśmy woleli, czy chcielibyśmy, aby gracze i kluby były dobierane tak, że muszą mieć tę samą rangę, czy mogą się różnić jedną rangą, dwoma rangami, czy trzema rangami. Czyli przykładowo, jeśli byłoby plus minus dwie rangi, no to yy, nie wiem, gracze z klubu, który ma powiedzmy ósmą rangę, mogliby walczyć z graczami z klubu, który ma szóstą rangę oraz dziesiątą rangę. Tak jak mówię, to póki co są tylko i wyłącznie rozważania, to jest Twitter Franka, więc to, tego nie można jakby traktować jako obietnicę, że coś takiego na pewno się pojawi, albo że już wkrótce w Brawl Stars coś takiego będziemy mieli, ale jak widzicie, faktycznie, słuchajcie, no skoro Frank zaczyna już o wojnach klubowych myśleć, to znaczy, że być może wkrótce je w Brawl Stars zobaczymy. Niestety poza tym Frank na temat wojen klubowych póki co więcej nie pisał, być może wkrótce czegoś nowego się jakby od niego dowiemy, ale em, na Reddicie znalazłem dwa bardzo ciekawe pomysły na wojny klubowe stworzone przez graczy. Na tym obrazku, jak widzicie, mamy pokazaną pierwszą propozycję, przypominam, stworzoną przez gracza. W tym pomyśle zwróćcie uwagę, że u góry mamy napis Club Wars, czyli wojny klubowe, poniżej, słuchajcie, mamy czas trwania danej wojny między dwoma klubami, a jeszcze niżej mamy coś, co jest bardzo ważne, czyli ranking klubów. Mamy tutaj, słuchajcie, jak widzicie, nazwy klubów, a po prawej stronie obok tych nazw mamy, moi drodzy, punkty klubowe. Te punkty klubowe według tego pomysłu moglibyśmy, słuchajcie, zbierać rozgrywając mecze w trybie e, zbiorów klejnotów albo w trybie zadymy, akurat w tym rzucie, bo jak widzicie, generalnie byłyby wszystkie tryby, które zmieniałyby się każdego dnia. Dodatkowo po zbieraniu łącznie, jak widzicie, pięciuset takich punktów klubowych dostawalibyśmy jakąś nagrodę. Tutaj jest zaproponowany megabox, chociaż nie wiem, czy to trochę niezbyt duża nagroda, ale kto wie, być może coś takiego byłoby fajnym rozwiązaniem. Kolejny, drugi pomysł jest zrobiony trochę brzydziej graficznie i wygląda tak. Jak widzicie, mamy tu e, jakby pokazane dwa kluby. Po lewej stronie jest jeden klub, po prawej stronie jest drugi klub. E, u góry również mamy napis, że są to wojny klubowe. No i słuchajcie, e, te wojny opierałyby się o walkę z bossem. Tak przynajmniej to było przemyślane kilka miesięcy temu, bo ten pomysł powstał kilka miesięcy temu i generalnie chodziłoby o to, że każdy klub rozgrywałby e, trzy e, jakby starcia z wielkim bossem i drużyna, która w danym starciu zadałaby więcej obrażeń, dostawałaby więcej punktów. W komentarzu pod tym postem mamy rozpisane podstawowe zasady i teraz tak, wojnę mógłby rozpocząć tylko prezydent lub wiceprezydent, czyli jakby zastępca dowódcy. Do wojny potrzebnych byłoby dziewięciu graczy z danego klubu i dziewięciu graczy podzielonych zostałoby na trzy drużyny po trzy osoby. Jak to by dokładnie działało? Zwróćcie uwagę, dwa kluby będą sobą rywalizować, zadając bossowi jak najwięcej obrażeń. Wojna będzie miała trzy bitwy, Każda bitwa będzie miała inną mapę. Po zakończeniu wojny wygrywa klub, który wyrządził więcej szkód, a wojna, jak widzicie, trwa dwa dni. Do tego ten gracz proponuje, aby boss miał nieskończone zdrowie, a jakby pasek tego zdrowia był zastąpiony licznikiem obrażeń, które danemu bossowi dana drużyna zadała. Każdy zadymiarz byłby ulepszony do e, mocy dziesiątej, żeby były jakby równe szanse. I jest tu napisane, że można byłoby grać tymi samymi zadymiarzami, ale to trochę bez sensu. Tak, moi drodzy, wyglądają propozycje graczy na wojny klubów Brawl Stars i dajcie znać, co o tym myślicie. Być może macie jakiś lepszy pomysł, napiszcie w komentarzu, jak wy te wojny byście widzieli, czy powinny być one podobne do Clash Royale, czy może nie do końca. Dajcie koniecznie znać w komentarzach. No a jeśli, słuchajcie, chodzi o sam mit, to faktycznie Frank na swoim Twitterze opublikował post, w którym gdzieś tam mówił coś o wojnach klubowych, ale póki co jakby nie ma żadnego potwierdzenia, czy takie wojny klubowe w Brawl Stars się pojawią. Jeśli się pojawią, to nie wiadomo kiedy, więc musimy póki co zostawić ten mit jako niewyjaśniony. Ale moi drodzy, trzymamy kciuki, żeby jak najszybciej wojny klubowe się pojawiły, bo to byłoby fajne urozmaicenie. Ale okej, moi drodzy, wejdźmy jeszcze na chwilę do gry, bo odcinek bez zagrania jakby żadnego meczu, no nie byłby odcinkiem, więc wejdźmy, słuchajcie, jeszcze tylko do sklepu i zobaczmy, co my tu mamy. Ja sobie, słuchajcie, odbiorę podwajacz żetonów. Mamy tu, jak widzicie, podwajacz żetonów. Mogę kupić gadżet do Barleya za tysiąc em, monet o nazwie Ziołowy Tonik. W sumie niech będzie, skoro, słuchajcie, mamy taką okazję, to możemy sobie go od razu kupić, nie będzie trzeba go trafić ze skrzynek. I mam też, jak widzicie, trzydzieści gemów, za które kupimy sobie agenta P. Ja skina do pana P nie mamy, jak widzicie, w tym momencie mogę go kupić, ale zanim to, to sprawdzę, słuchajcie, czy mam wpisany kod Sitr0x. Jak widzicie, jest w lewym górnym rogu informacja, że wspierasz Citroxa, czyli kodzik jest wpisany. To teraz już spokojnie, słuchajcie, mogę go kupić i jak widzicie, mam odblokowany skin do pana P o nazwie Agent P. Okej, słuchajcie, zagrajmy sobie tryb starcie solo, grając właśnie agentem P. Wydaje mi się, że na tej mapie, słuchajcie, ta postać może być bardzo dobra, bo zwróćcie uwagę, ile tutaj mamy e, różnego rodzaju e, ścian e, i w ogóle przeszkód, od których nasze strzały mogą się odbijać. W tym momencie, jak widzicie, eight bit pokonany. Tam na dole był gdzieś Frank, o którego też fajnie byłoby pocisnąć. Dobra, ja mam tutaj oczywiście Star Power, także e, ten Star Power sobie wykorzystujemy. No i jak widzicie, Frank musiał uciekać. Powiem wam szczerze, że moim zdaniem em, Pan P jest to jedna z lepszych postaci w grze. Naprawdę jest to postać bardzo, wydaje mi się, niedoceniona. E, rzadko kiedy, może nie aż tak rzadko, ale e, zbyt często tej postaci, e, słuchajcie, tutaj na tym trybie e, nie widzę. A szkoda, bo tak jak mówię, słuchajcie, jest to moim zdaniem naprawdę fajny zadymiarz. Jak widzicie, słuchajcie, no ten e, Agent P w tym wypadku naprawdę robi tutaj niezłą zadymkę. Musimy czekać teraz przed tą Rosą i chyba nam się to raczej powinno bez większego problemu e, udać zrobić. Dobra, proszę bardzo, jak widzicie, Rosa pociśnięta. Praktycznie każdego tym agentem P pokonuje i naprawdę, słuchajcie, warto, jeżeli będziecie jak planowali kupić tego zadymiarza, warto to zrobić, bo jak widzicie, jest mega fajny. Zostało jeszcze pięć osób na mapie, także całkiem na sporo. Ja mam siedem Power Cubesów, więc raczej tutaj chyba e, wielkiego problemu nie powinniśmy mieć, żeby to jakkolwiek rozegrać. Dobra, tam mamy, słuchajcie, kruka. O, właśnie, który pewnie będzie chciał zaraz użyć na nas super ataku. Dobra, on się leczy w tych grzybkach, dokładnie, kruk używa na nas super ataku, cyk, ale jak widzicie, niewiele mu to dało. Tutaj mamy Pipa, który leci do nas, dobra, cyk, a i Pip tam nie trafił. Jeszcze delikatnie, ale to nic, możemy sobie podnieść Power Cubesa, tam mamy, słuchajcie, Nani. Okej, proszę bardzo, mój, moi pomocnicy gonią Nani, cyk.
Aj, uciekła w ostatniej chwili. No ale stąd już, słuchajcie, nie ma ucieczki, proszę bardzo, na mnie pociśnięta. Tam mamy też Franka, Frank nie ma ulta, więc no panie Franku, bardzo mi przykro, ale chyba musi pan zostać pokonany w tym momencie. Hop, czy on będzie uciekał? No nie, naprawdę. Dobra, wiecie co, wejdę po te power cubesy, cyk, raczej tego nie da się już przegrać. Ale nie mówmy jeszcze, hop, zobaczymy, jak to będzie. U góry mamy, słuchajcie, Szelkę, która ma trzy power cubesy. No i w tym momencie, słuchajcie, raczej mamy e, easy wina. Czy faktycznie tak będzie? Proszę bardzo, cyk, ostatni strzał. I jak widzicie, naprawdę zrobiliśmy ogromny pogrom, bo zabiłem chyba, nie wiem, z sześć albo no z pięć sześć osób, wydaje mi się. sześć, dokładnie sześciu przeciwników, jak widzicie, pokonałem w tym meczu, czyli tak naprawdę tylko trzy osoby zostały pokonane przez kogoś innego. Okej, moi drodzy, zakupy zrobione, meczek rozegrany, mit ym, omówiony, więc chyba możemy powoli kończyć ten odcinek. Jeśli się wam się spodobał, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z Brawl Stars na moim kanale. No i pamiętajcie, aby mieć zawsze wpisany kod Sitr0x, jeśli robicie jakieś zakupy. Mega dzięki każdemu, kto ma mój kodzik wpisany. Ja póki co dziękuję wam za uwagę, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się i pamiętajcie, słuchajcie, że już jutro piątek, więc jutro zaczyna się weekendzik, no i miłego weekendu.